Kolejny odcinek Urokiego takiego, baby! No i ja was witam, moi drodzy, dzisiaj po wielu tygodniach powrócimy sobie do normalnego Garry's Moda. I normalnego to chodzi mi o to, że bez gogli VR. No i ten teges, Chucken znalazł sobie jakąś mapkę Rune Incorporated i okazuje się, że kiedyś w nią grał z Maxem i dzisiaj postanawiamy we trójkę trafić do dziwnych Garry's Modowych backroomsów. Jest 1986, ludzie znikają w budynku wielkiej firmy, ale być może są to plotki. Być może. Ogółem jak to zawsze działa w tych trybach, musimy uciekać przed jednym wielkim, gigantycznym potworem. Ale jak nam dzisiaj poszło i czy uciekliśmy z tego Room Incorporated? Dowiecie się oglądając materiał do samego końca. No i zanim zaczniemy, ty drogi widzu, jeżeli nie chcesz przegapić kolejnych takich fajnych horror mapek w Garry's Modzie, to teraz zasubskrybuj kanał wraz z dzwoneczkiem. I zarzućcie bardzo dużo łapek w górę, jeżeli ta gierka wam się spodoba, a tu poniżej w sekcji komentarzy zostawcie dzisiaj komentarz o treści #Bobby dla zasięgu. No więc ja i ekipa jak zwykle życzymy wam miłego dnia oraz miłego oglądania.
Siema,
JM Goto?
Siema.
witaj, tak, fajną masz zieloną koszulkę.
A dziękuję, a ty masz bardzo gejową, fioletową bluzę.
Wait a minute, wait a minute. Ła, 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 ła.
Ty masz jeszcze bardziej gejową, kurwa, zatem.
Ła, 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 ła.
<laughs> Ej, patrzcie, ten kolega mówi, pracuj ciężko, pracuj mądrze.
Ła, ła, ła.
O kurde, dostanie...
A to jest koleżanka.
To jest aha.
A to nie jest... To jest...
<laughs> Co jest?
Wejść w monitor można?
No, możesz sobie czytać notatki przy monitorach.
Wow, reporty jakieś.
A po co?
Co? Czy kto mnie wyrzucił?
<laughs> Ja cię
Ej,
Ej!
wyrzuciłem chyba.
ej, halo.
Product list, notes, reports. A można tylko w... Ej!
Ja chcę zobaczyć.
Ja chcę zobaczyć.
<laughs> Nie rzucajcie mnie, chamy. Dobra, panowie.
Pata, pata, pata.
Room Incorporated, zostaliśmy ten po nadgodzinach, musimy wracać do domu, bo śnieży.
Ej, ale czekaj.
Okej.
Co?
Bo ja nie wyłączyłem tych penumbry nie
Tata!
No
To mój
wyłączyłem.
to, no wie, fajny.
tata!
Nie mogę.
<laughs> Jak się nazywał?
To mój tata! To jest Bob.
Jak, o, Bob się nazywał?
Tak, Bob.
O,
Jak każdy członek
Bob.
okej.
mojej rodziny.
Rozumiem, każdy
Bob.
Bob.
I aktualnie twój tata urodził łabędzia, nie?
<laughs> To był wypadek przy pracy. <laughs>
Wypadek przy pracy mówisz?
Jechał tirem i zajechał na bagno, gdzie łabędź był.
I zajechał na bagno i urodził łabędzia.
No patrz, tutaj mój tata.
Jest. Piękny.
<laughs> Dziękuję.
Cudowny.
A to jest kto?
Miał, miał.
Mojego nie ma tutaj.
<laughs> To jest miał, miał.
Póki co, może znajdę. A
Ej, dobra, to jest...
Dobra, panowie.
tamten to co to jest?
<laughs> Co,
A tamten,
Co?
gdzie?
a tamten.
No to musimy wyjść stąd, żeby sobie zobaczyć.
A to mój dziadek.
Dziod?
<laughs> Dziadek. Prodziad, dziodo.
Dziod.
O, kojarzę, to jest Bob Senior.
Uuu. <laughs> Bob Senior, a gdzie jest Bob Junior?
No to mój stary to Bob Junior.
Tu można było wejść, tu można było.
Tu można było wyjść, ale my jedziemy windą, panowie.
O, dobra. I to jest 87 rok, pamiętajcie.
To jest 87 rok, Room Incorporated, panowie.
O!
Pracujemy w tym.
Sól.
Employees. Do not use elevator. Tam pierdzielisz, chodź.
Jak nie?
Chodźmy.
<gasps>
Chodźmy.
Missing.
Missing Lara Clarence.
Jedziemy na dół, musimy wrócić do domu, mamy January 198. Is that a bite of 87?
<laughs> Mamy January. Ej!
Ja słyszę jakieś te zakłóconka.
Jakie zakłóconka?
Ej, tutaj się mnie...
Takie ksz, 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 ksz.
Ja nie słyszę.
Ja słyszę.
Ja nie słyszę.
Ej, oni się tu pytają, czy widziałem tą osobę. No widzę, na plakacie.
Have you seen this person?
No widzę.
Zadzwoń im i powiedz.
Widzisz, widzisz na plakacie.
No tak.
Dobra, let's go.
Dobra, jedziemy windą.
Jedziemy, kurde, nie ma co się bać. Co jest, mam 20 dolarów, mam jedzenie 100% i horse 100%.
Czy komuś się otworzyła winda?
Nie.
Nie.
A, to chyba muszę zrestartować mapę i sam wyjść z tej windy i potem się do mnie tepacie.
Tak to trzeba zrobić, a ja w tym czasie zrobię sobie reset.
Wow.
Zrób restart tego. O! O! Tepło, Rocky, tepaj się do mnie, bo mnie teraz otworzyła się winda.
Aha,
Cześć.
Para papa.
siema.
Witaj w Room Incorporated.
Musiałem wyjść.
Już głodny się robię, muszę kubełek kurczaków zjeść.
Cześć.
Ale mam tego, Fisgana. A teraz mam aparat.
To weź się, to, <laughs> tak, to chodź z aparatem, może będzie tak lepiej.
Oh my god.
Dlaczego? Nie chcę.
Nie wiem, nie, no to nie mamy czegoś takiego jak A, dobra, fist,
Czekaj. A!
<laughs> O, jaki bojowy nastrój.
Mam fisty, kurna. Let's go!
okej, dobra panowie, mamy głód, mamy first, musimy o to dbać, nie?
O super, będzie rozwalał wszystkie komputery. Ej, to jest Lore!
Tak,
So,
O, i
to jest lore.
bastards, who took the instructions for assembling the super comfort sofa?
zniknęło mi nagle. Ręce mi zniknęły.
Dobra, jakieś reklamy tu są.
Pamiętaj, Rocky, tu trzeba jeść i pić.
My w ogóle, Room Incorporated w ogóle jest taką wielką jedną Ikeą, więc są to backroomsy połączone z Ikeą.
A no. I mamy znajdować jedzenie i picie i wydostać się
No, no, no.
Tak, jedzenie i
stąd.
Tak.
picie.
Jedzenie to jest automat, a picie to jest taki, wiesz, ból-ból taki.
Aha. Ból, ból. <laughs>
Można po szafkach szukać.
Automat ból-ból. A też miło.
Słyszę telefon.
Rocky, nie odchodź za daleko.
Telefon słyszę, nie odchodź za daleko.
Aha.
Trzymajmy się razem najlepiej.
Dobrze.
Ja.
<clears throat> Ale głodny się robię.
Trzymajmy się razem, nie wiadomo, co może nas tutaj czekać w tym Room Incorporated.
No. Ty. O, to jest picie.
O, woda.
To jest picie.
Gul.
Gul.
Jak nie wiadomo.
<laughs>
A, zregenerowałeś nam wszystkim first.
Chucken.
O, dziękuję.
Chucken. Co ty ściemniasz, że nie wiadomo?
Chyba.
No nie wiadomo, co nas tu czeka.
Nic. Ej, już exit?
O, exit mamy. Idziemy, kusia.
<laughs> Czy to już jest koniec?
Dawaj, tak.
No, nie za bardzo. To nie jest koniec.
<laughs>
Co to za muzyczka?
Only you.
What the shit? Bobby won't eat.
Nie wiem, czemu ono tutaj jest. Tak, Bobby.
Czemu?
<laughs>
Czemu Bobby?
Boby!
Mamy tutaj kolegę, który się nazywa <clears throat> Bobby. Ja już dawno w to grałem, ja nie wiem, jak tą mapę przejść całkowicie, ale wiem, że musimy unikać Bobiego.
I...
Ja se zrestartuję Syny dy restart, bo nie chcę mieć tej muzyki.
Bobby!
Start. Ja też nie chcę, wolę klimat.
Jak to się...
A tutaj?
Jak?
Syny dy restart.
Ale laga miałem.
Jak? Jak?
Syny dy podłoga restart.
A tu nic nie ma.
Przelitery. Syndy?
S, S, N, D.
SND, podłoga, R, S, T.
Podłoga restart.
A dobra, tutaj się wracamy.
Nie, nie.
No i idziesz czy nie idziesz?
Ej, co jest?
SND podłoga restart.
SND podłoga restart, jeju. O.
O, teraz.
<clears throat>
O.
Chodź.
Chłopaki, to jest problem, bo ja nie mogę sobie zregenerować pićka. Weź, Chucken, ty podejdź tylko.
Bo wróciliśmy się do tego samego miejsca, Rocky.
A weź ty Max, podejdź do tego, bo ty wtedy nam brałeś jakby.
Nie można
Aha,
Ale
regenerować.
dobra.
użyliśmy już tego, Rocky.
Użyliśmy już tego, Rocky.
Dobra, dla pewności! Chciałem tylko się dowiedzieć.
Kurde.
Ej, ej. Tu nic nie ma.
Nie rozumiesz?
<laughs> Nie rozumiem.
Jesteśmy w takich typowych backroomsach w ogóle.
Łabądziu?
<laughs> Jesteś jedynym łabędziem w rodzinie psów.
Nie rozumiesz? No.
<laughs> Ej, gdzieś telefon znowu słyszę.
<laughs>
Zakała rodziny.
My się chyba wracamy do windy, tak myślę.
No nie, no tak, wracamy się, tylko że tam były różne wyjścia.
Nie, nie, nie. Tu trzeba odebrać telefon. Trzeba odebrać telefon.
Gdzie wyście poleźli?
Boby!
A tędy.
No to prosto.
O, tu nas nie było, bo tak.
Boby!
O! Bobby! Bobby!
Boby!
Bobby!
Bobby, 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 winda, winda, winda!
Gdzie wy poszliście?
O!
What the shit? Kolegowie?
<laughs>
Kolegowie? <laughs> Czemu SV31?
Jest?
Co ty zmieniłeś tu?
Coś ty zmienił?
Bo zapomniałem zmienić, tak było w mapie, żeby tak było, żeby tak napisać.
Co to za muza?
Cały czas muzę słyszę. Boby! O hej.
O, siema.
O, cześć, Rocky.
<laughs> Okej.
Ja tam nie idę może. Nie, może to...
Ale musimy tam iść.
Trzeba tam iść.
Trzeba tam iść, a tam...
A, ojej.
O god.
O.
Ej, ja pamiętam.
A...
Tu były te, co chodziły po suficie.
Bobby nadal tam
Co tu się...
Pamiętasz?
jest? Bobby nadal tu stoi, czy on się...
To Bobby!
O! On łazi po suficie!
No!
No mówiłem!
O, Rocky, uciekaj!
Już. <laughs>
God.
Ale on tu jak przyjdzie, to co? To już po nas.
Nie przyjdzie!
A nie przyjdzie, nie przyjdzie, nie przyjdzie.
Nie przyjdzie! Cicho.
Ale już jestem głodny.
No hunger 50%, musimy znaleźć szafki.
Spokojnie. Wyluzuj, wyluzuj.
Bo on jest po lewej.
No, ale no musimy tam iść, no.
No musimy, bo tam nic już więcej nie było.
A teraz w nocy właśnie łazi, kurna, po tych.
On łazi po sufitach, więc uważajcie.
Łazi pierdzielony.
No jest, jest.
Jest tam, jest tam, dobra, idziemy stąd.
Ale on się nie rusza.
Musimy znaleźć inne przejście.
No nie ma!
No nie ma, Chucken!
Jak nie ma?
No nie ma!
No nie ma, to jest jedyna droga.
On jest Guardianem. Guardians of the przejście.
Jedyna droga, a tutaj byliśmy.
Tak.
A, to nie ma nic.
No mówię ci. Trzeba go jakoś stamtąd
A co z tym telefonem?
Rockiego zgubili. A nie, Rocky jest przed nami, dobra.
Tu jest, tu jest, tu jest. Trzeba go wywawić stamtąd.
A tu? Wybawić.
Wywawić.
Wybawić.
Wybawić?
Pobaw się z nami.
No.
<laughs> Pobaw się z
Wybawić się z nim.
<laughs>
nami, Bobby.
Bobby!
Kto dzwoni ciągle?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Nie wiem, ktoś dzwoni.
No i tu jest...
Hunger mamy na 50%, nie jest
No to jest znowu to.
I tu jest ten exit. Tu jest ten exit.
To jest ten exit.
Tu byliśmy. Tutaj jeszcze masz tu. I tu ewentualnie jeszcze możesz.
<laughs> I tu jeszcze tu.
A tutaj już jest zamknięte, więc musimy iść tam!
Musimy iść tam, gdzie jest Bobby.
Do siłą rzeczy. Mhm.
Trzeba go wybawić tam.
Wybawić.
Wybawić go stamtąd musimy?
Pobaw się z nami.
Jest. Bobby!
Na pewno.
Bobby!
Kurde, pićku mi się chce, jeść mi się chce i mam 20
No, hunger
A nie, nie, nie tędy.
dolców.
Nie tędy, nie tędy, nie tędy, sorry.
40, thirst na 60.
Bobby!
Thirst.
Bobby!
Boby, boby.
Ja zauważyłem, że na ukos biegamy szybciej, aniżeli na ten, naprzód.
Ej, bez jaj, no.
A tutaj co jest?
Bobby, czy on tu jest?
Ej, a to jest winda.
Nie ma go. Nie
To jest winda.
Winda, dobra.
ma go.
Nie ma go?
Nie ma go?
Nie ma go.
No to idziemy, mordo.
Let's go.
Ale tu nie...
Let's go, mordo.
A, dobra, jest.
To ja się nie przestraszyłem.
Nie wystraszysz nas, Max.
Kurwa.
Jak potrzebujesz zrobić kupę, to zrób kupę.
Przestań! Kuźwa!
A nie nas tutaj.
O!
Tak.
O,
Szafecki.
<laughs>
półeczki. Szukaj.
First! Znalazłem! Coś.
O, nice.
Ale mało.
Mało, ale zawsze coś.
Mało, mało.
Ej, mamy sprinta ten skończonego chyba.
Nie.
Nie. Jest nieskończony, ale i tak nie jest szybszy
A znowu telefon słyszałem.
Para, para.
niż twój standardowy chód.
Para, pa, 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 pa.
Chód. Tu nic.
Para, pa, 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 pa.
Ale tu jest...
Para, pa, para, pa, para, pa, para, pa.
O, lore.
Lore masz?
Messages, dobra.
Gdzie jesteś? A tu jesteś, dobra.
No to jak są komputery zapalone.
Półeczki, półeczki, panowie, szukamy półeczki.
Lore.
Bułeczki? Ja jestem głodny,
Lore.
No.
zjem bułeczkę.
Kurwa.
Lore.
Co ci się, Max, dzieje?
Ej, zgubiłem was.
What the hell?
Lore, lore.
Zgubiłem was.
Znowu telefon.
O, słyszę telefon!
Kolegowie.
No, Rocky.
Mamy to gdzieś.
Rocky.
Kolegowie.
Mamy...
Rocky. Bobby, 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 kogo goni?
Where?
Nie wiem kogo... O, fuck off.
Ciebie?
Nie wiem.
Do ciebie idzie, Max, za tobą poszedł.
Where?
Pamiętam, że trzeba było gasić światło chyba.
Nie wiem, czy gaszenie światła działało na niego. Dobra, ja szukam półeczek, żeby nam uzupełnić współdzielony głód.
O mój Boże. Ale poszedłem w jakieś dziwne rejony.
Kupiłem nam żarcie.
Ja też.
Ja już definitywnie się zgubiłem.
Bo uciekłem od Maxa, bo go gonił Bobby. O, znalazłeś coś, widzę.
Kupiłem nam żarcie, panowie. Tak.
Nice, nice. I dolarki.
Ja już definitywnie was zgubiłem.
<laughs> Bobby?
Bobby jest na suficie tu u mnie!
O!
<laughs> Bobby!
Przyjemniaczek.
Trzeba poczekać, aż się światło zapali, to on se pójdzie.
<laughs> Nie, jak się światło zapali, to on schodzi z sufitu.
Ale będzie chodził. Jaka to jest duża mapa!
No.
On jest przy mnie, panowie, szukajcie czego... O, fuck off. Nie mogę się stąd ruszyć.
Szukam. Chodzę.
Szukamy.
Czyli co, docelowo wyjście, tak?
Jest przy mnie tu.
Trzymam się lewej ściany.
Nic nie mogę zrobić! O, poszedł sobie.
Ale to jest jeden Bobby na całą mapę?
O! Zregenerowałem na hunger.
Chyba tak, chyba tak. O, super, super, super.
Dziękuję, o, ale się nażarłem, Boże.
To jeszcze Thirsta musisz znaleźć.
No.
No, musimy znaleźć tą do wody.
<laughs> To do wody, no.
Bulbula.
Bulbula do wody.
Bulbula.
Bulbula.
O! Bobby! Bobby! O! O!
Ja!
Jezu! Się strachłem!
O! Kurwa, wlazłem prawie w niego.
Gdzie on jest?
A może zaraz będę martwy chyba.
Mam jakiś exit.
A, panowie. O! Bobby mi zniknął.
Co jest? Bobby z exita mi wyszedł!
A, dobra, tepnął się
O,
O, po mnie.
do ciebie.
o. O, o.
Czy on się tepnął do mnie?
Tak, bo gonił mnie.
Może tak być, może tak być.
O!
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 Jest jasno, w końcu.
Ale tylko, że on idzie za mną! O.
Tak!
Tak, on za tobą idzie.
Ej, plakat jakiś podniosłem pod E.
Mam exit. Mam exit, mam exit, mam exit.
Chłopaki, jakiś plakat podniosłem pod E.
Uwaga!
Bobby?
O ja pierdzielę, Bob!
Bobby, Bobby.
O! A!
Bob, gdzie? Co?
Ijo, mnie goni!
Okej, bo ja też miałem trzęsienie ziemi.
No, ja też mam, ja ogółem mam.
First na 20, musimy znaleźć wodę. Panowie, misja szukanie wody.
No, szukam.
Ja też szukam. Gdzie ten gnój?
Zaraz to tędy było.
No!
Uff.
A, cofnąłem się do mojego miejsca pobytu.
Mamy 100% głodu, nie musicie jeść.
O, Jesus, to jest pusty exit.
No wiem. Pysznik. Bob!
Room Incorporated 83.
<laughs> Bob cię lubi.
Ej, o co chodzi z tymi plakatami?
I don't know, man.
Właśnie nie wiem, o co chodzi z tymi plakatami. O, mam exit kolejny jakiś.
Bob.
Dobra, dawaj.
Bob.
Ale nie ma w nim nic.
Szukam nam pićka, jakby co.
Ja jak otworzyłem exita, to mi z niego Bobby wylazł.
Tak.
Messages. This black shit is real!
Też tak miałem.
Where I got to?
Uuu. Ej, plakaty można zrywać. Nie wiem, co to, coś to daje chyba.
Czyli więcej, sądząc po wiadomościach z komputera, utknęło tutaj więcej ludzi.
Tak.
First znalazłem wodę.
O, jest!
O, Thirst.
Dobrze.
No tylko, że woda nam schodzi bardzo
Thirsta znalazłem.
O!
mocno.
Ej! Panowie, znalazłem jakieś schody do góry.
Kolejnego Thirsta znalazłem.
Schody do góry?
Tak, musimy się znaleźć.
Musimy się znaleźć.
Co ty gadasz, że są jakieś jeszcze piętra tu?
Ja tu biegam i szukam tego.
O, Thirsta nagle 70 mamy.
Tak, znaleźliśmy. O!
Ewentualnie możecie go to do mnie.
Exit. Nie, no nie można
Co to za jakieś
Ale mam jakiś
tak zrobić.
cheatingi?
exit.
Ból, ból, to dobra. O, widziałem kogoś.
Ból, ból.
Hej!
O, cześć, cześć! Jakiś exit znalazłem.
Oh god.
Hej! Czekamy na Rockiego.
Mam automat.
Dobra, dobra.
Kupiłem żarcie.
Po co? Jak hunger mamy 100%.
No jak mamy hunger na 100%.
Było 90.
Rocky!
To staram się.
Rocky!
Rocky!
Ewentualnie go to Chucken!
Go to prawa ściana!
A to bardzo ewentualnie. Holy moly.
Go to trzymaj się prawej ściany.
Nie, to ja się wrócę, bo tutaj...
Czy ty się tutaj zamknąłeś, Max?
Nie.
Tu za dużo.
Kurna, otwieraj te drzwi, chamie!
Uuu. Pomieszczenie z komputerkiem znalazłem. Z komputerkami.
Z komputerkami.
No.
Where you at?
O, exit.
Jak znajdziesz exit, w którym jest radyjko, to idź w prawo.
Ej! Mam white roomsy! Jestem w white roomsach!
O nie!
Czemu masz...
Copyright muzyka.
To będzie copyright!
O nie, SND.
Mam White Roomsy.
Pam, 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 pam. Ej! A. Pam, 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 pam.
To mamy się do ciebie tepnąć. Max, nie śpiewaj tego, bo zanucenie mogą ci walnąć copyrighta. Kurwa. O,
LOL!
Take on me!
co jest? Czy ty wyszedłeś, Rocky?
Wyszedłem? What the fuck?
Yeah!
Rocky znalazł wyjście, a my nie?
<laughs> No chodźcie się tepnijcie do mnie.
Yeah!
O, jest
No jak? No ale
No
black screen.
mam...
nie tepniemy się, bo skończyliśmy...
A u mnie co chwilę ten ekran tak miga jakby.
Rooming no, tak, no, ale nas nie ma, jakby nie możemy się ruszać. Widzimy ten ekran tylko.
What the fuck?
Tonight, Jock Anderson, an employee of went missing.
A ja nie mam tego.
To... A ja to mam.
Dobra, tepłem się do ciebie, cześć.
Pennsylvania News.
To siema.
A, poczekaj, go to...
What the hell is this?
Ty, wlazłem tutaj, po prostu miałem exit, co nie?
Go to...
Wlazłem tu, no i z tej perspektywy zaczynam iść. Bla, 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 w prawo, w lewo i exit.
Czy ja jestem koło was?
Tak.
Tak, jesteś koło nas, ale widzę, że się ruszyć nie możesz.
No to ja... No ja widzę cały czas to gówno.
Patrz na niego, on się ruszyć nie może, haha.
What the shit? O, sparaliżowany.
Ej!
Ruszyć się nie może, haha.
Czekaj, czekaj, czekaj.
<laughs> O, jak padł.
Zginął.
I co teraz?
Gamoń.
A, nic nie widzę dalej, czekaj.
No to retry.
Restart.
Retry, a nie restart.
Retry. Boink.
What the shit? Ej, ja miałem się tepać do was.
No, I don't know. Czy po prostu wyjście tego?
No tak o, to sobie lazłem, co nie?
Oszukał!
Lazłem.
Oszukałeś, dopiero kuźwa nagrywamy 19 niecałe minut.
Oszukał, to tak nie powinno być.
<laughs> No trudno, przepraszam, mogłem jednak się odwrócić. Sia.
Chodź, zobaczymy. Chodź.
A telefon, o.
To będzie kolejne zakończenie, jeżeli się nie mylę.
Ej, co jest?
Exit.
A to jest początek?
Tak, to jest początek.
To ja idę.
Chodź, chodź, wejdziemy.
Idziemy tędy? Dobra.
Tak.
Schody w dół.
Schody.
Schody w dół, to będzie <laughs> jedno z zakończeń, Max.
O kurde. Od razu?
Drzwi mi się nie otwierają.
I też. Może jakiś klucz powinniśmy znaleźć.
A, oczywiście. Albo nie?
Po prostu nie można.
Nie można wyjść.
Ta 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 ta.
Chyba trzeba jednak windę. Przygotujcie się na retry prawdopodobnie.
Para pa pa para pa pa.
Kurde, chciałem, żeby mnie zgniotło.
No co tam, panowie?
Laura.
Co tam u was? Jak się miewacie?
Ja chcę nagrodę za tą Laurę. W sensie za zobaczenie tej osoby.
Co tam Rocky?
Jaka jest nagroda?
Ale patrz na to! Christmas sale! Komputer za 499 dolców?
Wow!
No, co ty sobie myślisz?
Jesus, ale takie...
I fotel gamingowy za dychę.
Prawdopodobnie...
RTX to jest.
<laughs> RTX widzę właśnie.
I fotel gamingowy.
Z przyciskiem turbo.
Prawdopodobnie garry's mod na ultra by tu chodził w 60, w 30 FPS-a, nie?
I ten fotel gamingowy.
29.
O kurde, 29,9.
Albo w filmowych 24.
O właśnie. Nie klikaj w automat, zachowajmy to na później.
Dobrze.
Tak. Go to...
I układ w ogóle pomieszczeń jest inny.
No, to się generuje.
Go to Chucken.
O, miał, miał znowu.
Serio?
Ta.
Miał, miał.
Inny układ pomieszczeń jest.
Inny układ pomieszczeń jest znowu.
<laughs> Inny ukłon.
Dobra, to idziemy tędy.
Układ.
Chodźmy.
Dobrze. Rocky, pamiętaj.
Zatrzymajmy się razem.
Powolutku.
Don Torasho.
<clears throat> Tak, bez shifta, bez shifta.
Don Torasho da mapo. A łano, kurwa, nie bij mnie, gamoniu.
Kurde.
Zasada lewej ściany?
Jestem bezbronny, nie mam pięści w dłoniach. No przestań!
Jesus Christ, jak brutalnie nic nie ma.
Kurde. Nie ma tu nic.
To zasada lewej ściany?
Głupiego binie mnie.
O, weźcie plakat.
O, plakat, plakat.
Ała!
A!
A, okej.
Wcześniej tego nie było.
Okej, katalog.
Co się stało?
Muzyczka.
No katalog zebrałeś, a ty co?
No?
Katalog zebrałem i mam cutscenkę.
Nie wiem. Ej, ja też!
Jak se odjeżdżam nagle.
Nagle.
Ja nie mam!
Co?
Zebrałem plakat, tepnęło mnie do mojego auta.
What the...
What the...
Yeah, boy! The power surge caused probably.
Co? Czemu wyjechałeś z parkingu w nicość?
Co jest?
To pewnie przez to, że poszliśmy na ten exit i potem się wczytał ten skrypt.
Co jest kurna?
Co?
Tak,
Ja miałem
A może?
prawdopodobnie.
A może?
Prawdopodobnie tak jest.
napis, że 1 na 7 katalogów znaleźliśmy, a to był
Tak,
Tak.
plakat w ogóle.
tak, tak.
I nagle <laughs> walnęło mnie na zakończenie.
No i ja też tu jestem.
Restart, restart mapy.
Nie mogę się ruszać. Wow.
Koto Chucken!
Jest.
Siema.
Ręce w dłonie!
Idziemy. Weźcie pięści w dłoń.
Bronie.
No przestań mnie bić! No.
Nie bij go.
<laughs>
A!
Nie bij kuraka.
Dobra, trzymamy się razem, kurde.
Dobra!
<clears throat> Tak, czas na kolejne
Nie.
Tak.
dziwne zakończenie.
Tak, czas na kolejne dziwne zakończenia.
Boby!
Boby może tutaj być.
Boby, gdzie jest Boby?
Boby!
Wszędzie może być.
Boby!
Boby!
To zasada lewej ściany.
Boby! A zasada lewej ściany. To Max, wracaj.
O! A ja nie widzę firstów ani niczego.
Zaraz ci się uaktywni.
A ja też.
Jak mi
Ja nie mam
A.
zejdzie na przykład 10%.
firsta.
<laughs> Dobra, o.
A. Bobę.
Idziecie, idziecie.
Co masz? No idziemy.
Idziemy, idziemy.
Mam tu ściany.
Ściany, ale ładne tapety, powiem wam szczerze.
Lewej.
Lewa ściana, Max.
Cicho.
<laughs> Tu nic.
Nie ma nic.
Tu nic, dobra.
Idziemy powolutku, po cichutku, aż do celu.
Mhm. Where Boby?
Nie ma Bobego.
Nie wiem, gdzie jest Boby.
On z drzwi wychodzi najczęściej, jak znajdziesz.
Jesus.
Na początku chyba Bobiego nie ma.
Ale tu już labirynt się zrobił.
On się dopiero
Jest.
Nic nie ma.
pojawia w momencie, jak na przykład otworzysz exit.
Jest, jest.
Mhm.
Jest, jest, Boby.
Skibidi yes, yes.
Skibidi baba boob, yes, yes.
Jezu Chryste, przestańcie.
<laughs> Bob.
Stop it. Get
Yes, yes.
Skibidi, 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 skibidi,
some help. Get
<laughs> Tak
skibidi.
some help.
wyjdzie zamiast Bobiego.
Evil people not like Boby.
Evil Peple.
Not like Boby.
To jest Peple.
People.
Peple.
Peple. To było Peple.
Peple?
Peple.
Aha, evil Peple.
Evil Peple.
Ciekawe, czym lorowo jest ten Bobby. Czy to jest jakaś przeróbka Howlera?
Spalony gość.
I don't know, man.
Spalony gość.
O!
Napij się. Siup.
No, nice. Mam 100% znowu.
Yeah.
Znowu telefon.
Telefony, telefony.
Nic, puść to? Aż tak?
Pusto.
Te.
Pustka. Telefon słyszę?
Telefony, telefony.
Ja też.
Ale to jest duże.
No, jest wielkie.
Ej, dalej mamy te pięści.
No. That was she's.
Czemu dalej mamy pięści?
Nie wiem właśnie.
<laughs> Jakby już mam pasek hunger i first.
Nie wiem, powinien się może jakiś skrypt odpalić i wam weźmie te pięści.
Nic.
Ra, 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 ra. Może jak Bobby nas dorwie.
O, zacznie dorywać.
Właśnie.
Bobby.
Cisza.
Bobby.
Cisza i spokój, niepokojąco. Żadnego jeszcze exita nie było, co jest?
Spokojnie, zaraz znajdziemy.
Właśnie znaleźliśmy tylko napis Bobiego na ścianie i tyle.
Bobby.
A myślisz, że to on pisał?
Tak.
No, czy ja, a kto inny?
Może ta pani z
A!
Swoim brudnym paluchem.
plakatu.
Nie!
Ej, widzę! Idzie, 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 idzie!
Max zaczął tańczyć w ogóle.
A ja zacząłem tańczyć!
<laughs>
Oh my god.
Przestań tańczyć!
O! Bobby idzie! Idziemy w tym kierunku!
Aaaa! Ominąłem go!
Czy on was dorwie?
Ominąłem go! O mój Boże, ominąłem go, chłopaki.
On nie poszedł do...
Max, żyjesz?
Tak, on nie poszedł do mnie.
Ja go ominąłem.
Cześć.
<laughs> Okej.
On chyba za mną idzie.
Gdzie on jest?
Nie wiem właśnie, gdzie jest Bobby.
W którą stronę polazłeś, Rocky?
Cofam się. O Jezu! Bobby, Bobby.
Chucken, chodź tamtędy, chodź tamtędy, chodź. Chodź.
Już poczekajcie, stójcie.
Chucken, chodź. Nie.
Stójcie. O, siema.
Hej.
Jesteśmy tu, cześć.
Tylko że on idzie!
Gdzie on idzie?
Exit!
Exit!
Skąd on idzie?
Exit!
Ej,
Szybko!
O, to są te schody, które znaleźliśmy.
ej, schody do góry!
To są lupy tak w ogóle, stójcie w miejscu.
Nice. Czemu?
A nie, to nie są lupy, dobra.
Ja idę na górę, bo...
Nie są lupy.
Exit!
Może exit?
Wyszliśmy?
Yes! Zobacz!
Już?
Yes! I co? Co teraz? Tu możemy wejść? O! Uciekam stąd! Uciekam stąd! A, nie można.
Jak on wyjdzie tędy, to keknę.
Właśnie?
Nie, on...
A coś mi mówi, że jak albo ktoś się z was rekonektnie, albo ktoś z nas zginie, to będziemy mieli cutscenkę.
Tak?
<laughs> Nie mówiłem na serio, Max!
Aha.
Nic. What the shit?
Ale nic nie ma, tak?
Ja też nic nie mam.
Ale ładna.
No i co to ma być?
Jak zaczął wisieć na tym?
No co jest?
What the hell?
Co jest z tym trybem?
A może trzeba w dół zejść? Albo tutaj te drzwi otworzyć. Nie.
Nie, ich się nie da właśnie. To jest chyba też jedno z zakończeń, jeżeli się nie mylę.
No to fajne to zakończenie.
No fajne, wyszedłem na...
No, mówiłem, że na multiplayerze jest buggy strasznie.
Coś słyszałem.
O, bo zrobiło się czorno.
Tu nic nie ma więcej.
Chucken, głupie to jest!
Coś ty znalazł.
Sam jesteś głupi!
W cockblock się znajdujesz i tu znajdujesz.
No ale to jest fajne, jeżeli grasz na przykład na singleplayerze.
Uwaga.
Mówiłem, że na multiplayerze jest buggy.
Uwaga na Bobego teraz chodzącego po suficie.
Myślę, że jak... O, no, pff, przestań.
To za karę.
Pobijemy go, Rocky?
Zaraz dam za karę.
O Jezu. Pobijemy go, Rocky?
Mhm.
Dawaj, chodź.
Masz...
Walcie się ode mnie, gnoje!
Chodź.
Ej,
Odejdźcie ode mnie,
Chodź tutaj!
czemu on jest szybszy?
kurwa!
A, bo chodzi tymi.
Ta, bokami.
Kiwka! Kiwka!
Jaka kiwka.
O ty gnoju. Chodź tutaj! Where are you?
Unik!
<laughs> Ubijamy
Where is he?
Unik!
kuraka, robimy KFC, robimy kubełek.
Unik!
Chodź tutaj!
Odwal się, gnoju!
Ja cię nie... O!
O, o,
Bobby! Bobby! Bobby!
Baby! Gdzie on jest?
O, za mną idzie! O, shite!
No ta. No
o, o,
I'm dead!
shite.
I'm dead!
o, o, o,
O, cześć, Bobby. Co tam u ciebie? Czemu mnie nie
Where are you? O,
o
bijesz?
co to jest?
god.
O, to jest jakieś wyjście.
O, mam jakiś exit.
O, też coś. O!
What the
Kogo on goni?
Nie wiem.
O, hi.
A tu muzyczka mi się odpaliła.
Tepnął się.
No widzę. O, plakat!
O i kolejny o!
O, jest! In Room Incorporated. Skończyliśmy grę.
Co? Znalazłeś wyjście?
Nie.
What the SND restart.
Zebrał plakat i odpaliła mi się cutscenka. Mówiłem o tym.
Co? Ej, znowu mam black screen nagle?
Tak.
O, jednak nie.
Wow!
Wyszliśmy! How to forget that you were held in a maze.
Czekaj, go to Chucken. Coś ty zrobił.
Go to chucken, no.
Nic. Wy zebraliście plakat i włączyła mi się cutscenka.
A, bo zebraliśmy katalog.
Ale to jest plakat wiszący, jaki katalog?
<laughs> Bo uruchomił się skrypt, który uruchamia mi cutscenkę, nie?
Ja powiem tak. Ten tryb jest bardzo ciekawy.
No, no, no. Ta mapa jest bardzo ciekawa.
Oho, oho, oho.
No nie, nie mogę wziąć. Nie mogę nic do ręki wziąć!
Jak nie?
Why? No nie mogę nic.
<laughs> Bo nie możesz, bo wziąłeś plakat.
I'm dead.
Kurde.
O. Znowu mam to.
No nie! Chciałem cię ubić, kuraku.
Pennsylvania News.
Nie szukasz już żadnych trybów.
A co? To było Room Incorporated. Odblokowaliśmy kilka zakończeń.
O! Nagle mam!
<laughs> Nagle znowu kolejne zakończenie.
What the shit?
Mówiłem, że ta mapa jest buggy w multiplayerze, ale jest fajnie zrobiona. Mi się bardzo podobała. Z wami był Chucken, Rocky oraz maxplaier. Miło było. Widzimy się w kolejnym odcinku.
Nara!